Witajcie w partii dwa.
E, w grze po, o policjantach. Akurat skończyliśmy odcinek, trafiłem na typiarę, która ma scyzoryk i nóż wyciągany, więc wiesz.
Ale no to może mieć. Samoobrony.
Czekaj, jeszcze sprawdzę, czy to jest w ogóle nielegalne, bo może scyzoryk jest legalny, nie wiem.
Scyzoryk jest legalny.
Czekaj, sprawdzę.
Ale ja będę biegać z pistoletem w ręku, żeby się mnie bali.
O kurde! Dobra, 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 dobra. Nie wiem, co to jest i nie wiem, czy to mogę...
Stój!
Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to mogę powiedzieć na polskim YouTube, bo nie wiem, czy to są... E, no, czy to są bardziej bronie, więc nie powiem tego nazwy, ale... Ale, ale, ale nałożę ci kajdanki. No, chyba to jest broń, nie?
Would you show me
Ale co, powiedz?
Tak, dobra, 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 to jest broń, to jest broń, to jest broń, dobra.
Co jest? Co to jest? Co to jest?
E, jakaś taki, taki, taka jakaś, nie wiem jak to, czekaj, coś tam, e, Blackjack chyba.
Mhm. Prawo jazdy masz.
E, kary za przestępstwo, posiadanie broni.
A sprawdziłeś, czy ma w ogóle dokumenty na broń?
illegal items?
E, nie ma, nie może mieć.
Może mieć. Znalazłem pistolet!
A sprawdź, czy może mieć broń.
Yy, poka- proszę pokazać dokumenty. I gdzie to pisze? Gdzie to pisze?
W dokumentach po- e, zezwolenie na broń i tam pisze tak lub nie.
Mm. Pozwolenie na broń. Nie.
No to, no to tak, zakładasz jej kajdanki i wezwij transport zatrzymanych.
Czekaj, interwencja. Od razu jeszcze sprawdzę stary inne. Czy ona jeszcze czegoś nie ma?
Please cooperate for a search procedure.
Bo ona może mieć coś jeszcze. Ma pistolet, guma, słuchawki, rachunki z miejsca pralni. Okej. No to co? Oskar, nałóż kajdanki?
E, no to tak, no to wysyłaj transport.
Na, nałóż kajdanki.
I transport.
Posiadanej nielegalnej broni.
I have to arrest you for carrying a weapon without a valid permit.
Pistolet.
Bo on miał scyzorek i ogólnie to, to jest broń. Jakby co, to bardzo was przepraszam i musimy kończyć.
Jak ja mam wezwać transport?
Stary, stary, słuchaj, bo ja nie wiem, czy to można powiedzieć.
Ale jak mam wezwać transport?
No. Transport, e, musisz, musisz z nią drugi raz porozmawiać. Porozmawiaj i tam masz, e,
Teraz mam, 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 mam.
Take a suspect into custody.
tak. I to przyjedź, i potem przyjedzie i no.
I report
No i co? No i mamy dobrze zaaresztowana. Fajna ta gra nawet.
A, i przy okazji znalazłem nielegalne parkowanie, więc od razu mandat. Mandat za parkowanie. Zły kierunek.
Nie no, ale dobrze ją wlepiłem, nie? Za to, że kurde, nie ma pozwolenia na broń.
Ja wlepiłem, bo miała Blackjacka.
Co to jest blackjack?
No jakiś taki dziwny nóż. Taki nos. No to jest tylko osobna broń od noży, więc...
To jest stary karambit.
Tak. Serio.
<clears throat> Mhm.
A zdjęcie nie wyglądało. A
Dobra. <clears throat>
przywitałeś się ze mną, znaczy, że masz coś podejrzanego. A wiesz, że można ma- maksymalnie trzy kajdanki założyć?
No widziałem. Teraz już mogę tylko jedną.
No chyba, że będziesz ściągać z nich potem te kajdanki. Nie może mieć broni i... Dobra, to jest ważne, ale nie może mieć broni. Pierwsza rzecz.
Dobra. O. Ej, nałożenie kajdanek nagle mam więcej.
Put your
Rewizja.
Dobra.
hands please. I'm going to search you.
Okej, jojo, kluczyk. Czy zapalniczka jest nielegalna?
Nie no, legalna. Bilet autobusowy, guma, przekąski. Dobra, jeszcze, jeszcze inne.
Hands in the air and let me frisk you.
<clears throat>
I uwaga, dobra, nie znaleziono żadnych przedmiotów.
I nie znaleziono żadnych przedmiotów. No to <clears throat> dokument.
I I D, please.
A wiesz, że w tej grze można trafić na żula i on będzie mógł od ciebie żebrać i za to można dać mu mandat?
Ej!
To.
Mam dokument, który już nie jest ważny chyba.
E, sprawdź, do, kiedy data. Dzisiaj jest jedenasty, dziewiąty.
E, dwa tysiące siedemnasty data wydania i nie, no dobra, jednak ma ważny, kurde. Jeszcze ma sześć dni na dokumencie.
E, no to jeszcze jest ważne.
R I P trochę.
E, przysz... Czekaj, nie, najpierw dokumenty. Bo ja sobie siedzi na... Tak sobie siedzi na ławeczce w parku, czyta książkę, no jest podejrzana. I uwaga... Dobra, ważne jeszcze, nie może mieć broni, zaraz zobaczymy.
Ja czemu do parku nie mogę wejść?
Najpierw rewizja.
Your I D.
Proszę okazać dokument. Jasne, panie władzo, bardzo proszę. No to tak.
Jojo, fidget spinner, słuchawki. No dobra, to jest pani wolno.
Nie no, dobra, kurde, ma dobre te dokumenty.
Fajna gierka, nie?
I have to search you.
No.
Kindly cooperate with me.
O nie, to jest mój rejon służby, muszę wezwać, albo grozi mi zwolnienie.
To tak, pendrive, okulary, zapalniczka, ogórek. Spoko.
Ty kogoś poraziłeś prądem?
Let me frisk you for any illegal items, please.
Nie.
Słyszałem porażenie prądem!
No to ktoś kogoś radzi.
Biegnę! Z parku!
You can leave now. Have a great day.
Ale nikt, nikt, nikt tu nie leży.
Ej, co jest? Że normalnie porażenie prądem.
Sprawdzam jakiś samochód.
Drugi raz! Ale gdzie niby się... Po co kara?
Ja proszę, żeby przesłuchać pana.
Let me put you down in case you...
Dobra, proszę dać się przeszukać i sprawdzić. Dobra, co masz? Nie znaleziono żadnych przedmiotów.
I will proceed with the search. Please cooperate.
Jeszcze zrób rewizję.
No właśnie robię co chwilę. Pokaż.
Jezu, ile...
Scyzoryk. Ej, po co mu dwa scyzoryki?
Ja mam, mam samochód, który gdzieś bardzo który źle stanął.
A co mam zrobić, jak ktoś ma dwa scyzoryki?
Let me have a look at your I D, please.
Zły kierunek. Trzeba, bo daję mandat, bo typ stanął w, w zły kierunek na ulicy. Je, tu sobie parking, stary.
Ej, stary, ale...
Wiesz, ile tu można dać mandatów? Okej, dobra, ty masz, ty parkujesz na chodniku?
Kurde. Dobra, kurde, on kurde ma, no kurde.
To do parkowania na chodniku. Witam, witam pana. Ale nie można parkować na chodniku. Mandat zaparkował.
Kurde, no nie mam o co go oskarżyć.
W ogóle on ma całą szybę rozbitą w tym samochodzie.
A mogę go pouczyć?
Ważne tablice rejestracyjne. To można jeszcze tablicę sprawdzać.
Ja mam pytanie, a co zrobić, jak, jak ktoś miał dwa scyzoryki? Nie wiadomo po co.
No to goń go. Strzel do niego z paralizatora.
No tak, tylko... Ej! To koniec twojej zmiany?
A, to koniec. Tak, koniec. Już e, musimy wracać. Kończyła się praca. Musimy wrócić.
Tylko, porazi... tylko poraziłem jeszcze kogoś prądem na szybko. No ja już jestem.
Odkryto nowe istotne miejsca. Kino Blackbird.
Ja już jestem w komisariacie.
Serio, mi jeszcze zostało z czterdzieści metrów.
No i zakończyłem służbę.
Poczekaj na mnie. Partner na mnie czeka. Służba zakończy się za trzy... Czemu cały czas słyszę dźwięk paralizatora? O co kam? Szybko, nie, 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 nie. Jestem!
Zakończ służbę.
Franklin Miller.
Okej, tutaj nagrody.
Uwaga.
Okej, no tutaj fajnie nagrody.
Ale kurde, baba, która miała broń, to była najlepsza.
O, stary!
Co?
Ej, to nazwij ten odcinek Policjanci za... Baba miała broń.
<laughs> Ale jeszcze odcinek się nie skończył.
Ale nazwij tak. <gasps> No, mam coś nowego! Mam nową broń!
E,
Mam radar ręczny, stary, będę mógł sprawdzać prędkość.
e, a jak ja mam zrobić, żeby odejść od komputera?
Poczekaj chwilę, bo... I odblokowałem nową miejscówkę. Dobra, e, nowa, no, mamy więcej służby. Dobra, idziemy tutaj.
Dobra, ale jak ja mam ten?
Mamy... No poczekaj, muszę poczekać, aż ja zacznę drugą tą część.
Dobra, dobra.
O, proszę bardzo.
I co my mamy? My mamy jakieś nowe bronie ponoć, tak?
E, ja mam, nie wiem czy ty masz. Spal na trójkąt, bo ja mam ten, narzędzia ogólne i mam radar ręczny.
Nie. A ja mam więcej amunicji do pistoletu. Ja mam teraz więcej amunicji.
Stary, jakie to jest wielkie, ty to widzisz?
Stary, no to bo oni nam... Ty będziesz sprawdzać samochody, ja przychodniów.
Ej, zobacz, mamy inne miejsce totalnie. Wybrałem nową część służby.
Copy that.
A nie, jednak mam radar ręczny.
A, no to ogólnie odblokowaliśmy. Czekaj, to można sprawdzić. Jak to działa właściwie? Chcę to sprawdzić.
Pa patrzę na N P C ta. Ej, ta osoba wyrzuca śmieci.
Zero na godzinę. Fajne jest. Czekaj, to ktoś...
A ty to kto?
To, czekaj, czerwone światło czy niebieskie? Ja czerwone czy niebieskie światło.
Dawaj dokumenty!
Here you go, officer.
piętnaście na godzinę, może być. piętnaście na godzinę. Więc każdy jeżdżący samochód będę sprawdzać.
Dobra, ważne masz. Pozwolenie na broń, spoko.
Zatrzymał się.
Dawaj, rewizja.
On you to see if you're carrying.
Okej, dwadzieścia pięć. Ej, jak można kogoś zatrzymać, dać mu mandat w samochodzie, bo ja tego nie wiem.
Nie wiem. Pistolet.
Dobra, dwadzieścia pięć.
Ćwierć uncji. Słodycze, guma, no to pistolet może mieć, bo ma pozwolenie. To od razu go puszczę, nie ma co.
Have a nice day. Goodbye.
O, dostaliśmy pięć punktów za coś.
Za mnie, bo ja sprawdzam ich tutaj.
Dawaj dokumenty.
Dawaj dokumenty i nie mów nic.
Dobra, lecimy.
Wyobraź sobie, że idziesz tak ulicą i ktoś mówi, dawaj dokumenty!
O, on może mieć broń? Ma pozwolenie.
Show me.
O. Okej, okay, nie, nie przeczytam tego, bo to nie jest na YouTube'a.
Tak, nie ma pozwolenia na broń.
Ma pozwolenie. A to nie znaczy, że nie, że nie, że skoro ma pozwolenie, to nie znaczy, że nie będzie mieć innych nielegalnych broni.
Let me pat you down.
Nie, no jak ma pozwolenie na broń, to może mieć wszystko.
Nie, może mieć tylko pistolet.
To ta, no to tak.
A dobra, on
Let me have a
No jak
ma jedynie pistolet.
please.
Dobra, dobra. Jest okej.
Yeah, sure, officer.
Ja będę cały czas chodzić z tym rada radarem. Komputer policyjny? O, mogę, można mapę włączać w tej grze.
I'm going to proceed with a frisk.
przeszukuję.
A w ogóle jeszcze będzie można mieć lizak i aparat fotograficzny? Kurde, za daleko mi się.
No to tak, nie, no dobra, mało uncji. Chusteczki do nosa. Fidget spinner.
Fajna gierka, tylko nie wiem, czy się przyjmie. Ej, co ty przebiegasz?
Everything's fine. You're good to go.
Czerwony! Mandat, wykroczenia.
Dzień dobry! Dawaj dokumenty!
I'd like to see your I D.
Jak się obsrało, jaki pot z tego z twarzy leci.
Ej, co jest? Znalazłem typa?
Dobra, robimy nowy odcinek, nowy odcinek, bo ten się kończy.
A.
Nara.